Witam wszystkich, zagrajmy dalej w Faery Tale Adventure. Tak mi się coś wydaje, że... O, to miałem wziąć, tak? Bo piłem manę pomiędzy filmami, także bohaterowie teraz mają tej many więcej. Wszyscy, wszystkim się dostało, nawet Kevinowi, pomimo tego, że już ma dużo. Kevin jest jak Obelix, on wpadł do kociołka z maną i teraz jak wypije, to stanie się jeszcze potężniejszy niż do tej pory, więc mógłby roznieść cały świat. Eee... Tak myślę, że ten miecz, ten Dark Super, którym się Kevin posługuje, on chyba będzie dobry tylko właśnie na takie duchy. Ale to trzeba jeszcze zweryfikować. I co, to jest taka wyspa, na której nic nie ma, to po to przechodziłem przez ten cały korytarz z tymi niebezpiecznymi potworami, żeby nic tutaj nie znaleźć. Czy to jest jakiś żart? Myślę, że w drodze powrotnej nie ma sensu już przechodzić przez tę jaskinię, tylko po prostu przejdę przez wodę. Mi się wydaje, że to się uda. A jeżeli się nie uda, to sobie zapiszę wcześniej i zobaczę, czy się uda, nie? O, więcej many. I jest y, tak zwana fontanna. E, ta fontanna odnawia ładunki w różdżkach. Dobra, no to weźmiemy manę. Pojedynczo może. O, jak ładnie sobie sam znalazł ścieżkę. Proszę bardzo. To mi się podoba. I kto to miał różdżkę? Phillip miał różdżkę jakąś, nie? Nie tą. Tą z tego pudła. Zobaczmy. Ma dwa ładunki. I teraz ma z powrotem cztery ładunki. Nie wiem, czy można w nieskończoność tej fontanny używać. Nie będę w każdym bądź razie próbował. Pytanie jeszcze, czy w ogóle ta różdżka mi się przyda jeszcze kiedykolwiek. Jeszcze niezbyt zdrowy po ostatnim miejscu, nie? No ale poszło zdrowienie. Dobry banan. Prosto z ziemi, nie ma co. Z piachu taki, ban- ale chociaż nie w skórce był, nie? To obrano skórkę jednym w środku już banan czysty był. I co? I poza tym, że tutaj jest to, to nic tu nie ma, nie? Ja tak zaczynam sądzić, że być może ta jaskinia piratów jest po tej stronie wyspy. Huh. No nic, trzeba stąd wypa- wy- wyjść, wypadać, wypaść i wrócić na ten główny kontynent, nie?
Czy to było warte? No w sumie manę tutaj jakąś znalazłem, nie? Tak więc y, zawsze to jest jakiś bonus. Y, dziesięć dodatkowej many. Piechotą nie chodzi, nie? Nie, bo wyrzucić to pudło do wody i go już nie znajdę. E, no dobra. I teraz y, zobaczymy, czy będzie możliwe przejście pod wodą. Musi to zrobić jedna postać, bo tylko jedna postać ma czar rejoin niestety. Gdzie ty idziesz, panie? Ne. Aha, bo on będzie jeszcze tak wolno. Ojej. Ale mi się to kiedyś udało zrobić, pamiętam. Zaraz mi się rozkrwawi <laughs> i tak długo, wiesz, wytrzymuje. Czyli jak widać, im więcej ma energii nasz bohater, tym dłużej może oddychać pod wodą, nie? Ciekawe. Jeszcze mu się witalność zwiększyła. Jak daleko jesteśmy od brzegu? W połowie drogi. O Boże, on cały czas obrywa. Czyli to chyba było, byłoby wykonalne, tylko trzeba by yy, mieć więcej many, żeby mógł się uzdrawiać. Zaraz się Phillip zamieni w grób, coś czuję. Jeszcze można tak spróbować, o. Phillip! Nie umieraj! Dojdziemy! Spokojnie. Dojdziemy, dojdziemy do brzegu. Nie umieraj. Nie umieraj. Już niedaleko. Już jesteśmy przy brzegu, patrz. Udało się. E, tylko nie zejdź mi tutaj. Jeszcze chwila, jeszcze... O, jest, udało się. <laughs> Jaka, jaka głupota. <laughs> Chociaż trzeba na to spojrzeć, że trochę butelek na to poszło, nie? Ale gdybym miał yy, manę, albo nawet lepszy czar leczący, to chyba byłby to możliwe do przejścia bez używania butelek. W sumie nie wiem, czy niebezpiecznie było przez tę jaskinię jeszcze raz przejść. No dobra, idziemy do góry w takim razie i chyba będzie trzeba po prostu to okrążyć wszystko. Chociaż tutaj jeszcze teren jest niezbadany, jakby nie patrzeć, nie?
Zawsze może być na przykład wąż po drodze napotkany. Zostać. E, nie spojrzałem, ile mu życia zabrało to. To jest pan handlarz? No. Człowiek, z którego usług już nigdy nie skorzystam niestety. Coś mnie atakuje. No w tej grze się bardzo dużo biegnie taką plażą, no, trzeba przyznać. Pamiętam, że jak właśnie jeszcze tak grałem w to ciemno i odkrywałem na własną rękę wszystko, to bieganie plażą było dużo bardziej popularne niż bieganie ścieżkami. Niestety. O, jakiś dom. O, jakieś dzieci.
At your service.
Można by je na przykład y, potrenować na nich zaklęcia ofensywne. O. Zobaczmy, co jest w środku. Babcia.
Why so cheery? It's been miserable as of late.
E, spells, spells. Może sprzedajesz, co?
I've got a charm cast on my husband.
Tak, jasne. Ale pierdol. A tu jest więcej domków. Proszę bardzo. Ach, to jest chyba czar. Ten, znaczy pan czar sprzedaje chyba. Scroll Legenda Miecza Diamentowego, czyli kolejny artefakt. Artefaktów jest oczywiście w tej grze więcej niż bohaterów, jak widać. Tak, żeby nie wiadomo było, co używać, nie? O kurde, zjadłem to. Dobra. Niech będzie strat, moja strata. Ale kliknąłem tylko raz.
A student of the arts, I see.
Raz, nie wiem czemu to z...
I have some spell scrolls I could sell you, or perhaps you'd prefer training.
Ale kliknąłem tylko raz, nie wiem czemu to zniknęło. Yeah, ma czary. Minor Healing to wszyscy mają. Force Ward to tego nie chcę. Clumsiness to chyba jest taki czar, który obniża statystyki. Firewalk chyba o, daje ochronę przed czarem. Bolt of Flame, o, to mogę kupić.
I'll let you in on some secrets for six hundred and seventy-five sovereigns.
Akcept. Oj.
Good.
Jak można...
Now practice more.
Jak można przerwać jego gadkę głupią? Się pod nogi to jej sypnęło, tak? Bo nie ma miejsca już po prostu tutaj w rękach. Nie ma tego czaru nikt, więc wszyscy się go nauczą, prawda? Dobrze, że znalazłem sklep z czarami.
A student of the arts, I see.
Chciałem to zrobić.
I have some spell scrolls I could sell you, or perhaps you'd prefer training.
Niestety nie da się przerwać gadania tego kolesia, jaka szkoda.
Ale ma przede wszystkim czary tutaj widzę, że y, takie defensywne. Tego Poison Cloud nie będę kupował nawet, bo ono korzysta z zielonej magii, many.
I'll let you in on some secrets for six hundred and seventy-five sovereigns. Good. Now practice more.
A zielona mana jest y, wykorzystywana do czarów leczących.
A student of the arts, I see.
Jeszcze raz bitch.
I have some spell scrolls I could sell you, or perhaps you'd prefer training. I'll let you in on some secrets for five hundred and twenty-five sovereigns.
Nie, co ja kliknąłem? Decline. O Boże, jeszcze raz trzeba będzie słuchać tego.
A student of the arts, I see. I have some spell scrolls I could sell you, or perhaps you'd prefer training.
Fuck you. E, I jeszcze raz Bolt of Flame.
I'll let you in on some secrets for six hundred and seventy-five sovereigns. Good. Now practice more.
W sumie tak dla testu chciałbym jeszcze wykonać, co się stanie, jak się przestawi speech na najcichszy. Czy będzie trzeba dalej czekać? Niestety trzeba dalej czekać, pomimo tego, że to się nie odtwarza. What a shame. Deadly Flame. Deadly, deadly, very deadly. Zobaczmy. Umiesz to rzucić w ogóle? Umiesz. No, coś takiego. I to korzysta z żółtej many? Czemu ogień tutaj korzysta z żółtej many, z czerwonej? Sypnij im scrolle. Niech każdy się nauczy. No i nie wiem, czy to jest taki sam odcień. No chyba najwyraźniej. No, Yellow Mana się zmarnowała, ale dziwne. Zobaczmy jeszcze ostatni dom. Co można w nim znaleźć. Mam nadzieję, że to jest ostatni dom. Nieplanowana wizyta była w tej wiosce, ale w sumie się wyszło na dobre, nie? Co to? Tapstone of Pentere, tak? Czyli to jest wzmianka o kolejnym takim kamieniu, który trzeba znaleźć. Kolejnym z dziesięciu przedmiotów i tyle. No to są chyba wszystkie domy w tej wiosce. No to zdupczamy stąd. Jeszcze mogę sobie rybę z ogniska zjeść, żeby dzieci były głodne. O, jeszcze jeden domek jeden. No dobrze.
Mana w nim jest, to weźmiemy. Oręż. Dla firm. Dobra, może się dobrze składa, że akurat się tutaj czas, czas wyczerpał, bo chętnie zrobię przerwę sobie. No, w tym filmie raczej nie za dużo się nie zdarzyło, ale po przerwie znajdziemy się w tym punkcie i od tego punktu będziemy kontynuować.